Nowa, niesamowita ewolucja świąteczna. Amel Majri do zrobienia w S B C w wersji flashback, a także Nuno Mendes jako zimowa karta wieloznaczna w S B C. Siema, z tej strony Kane i witam Was w kolejnym odcinku z Winter Wildcards. Dzisiaj powiemy sobie, co wyszło do gry oraz co tak naprawdę jest najlepsze, jeżeli chodzi o tą nową ewolucję, bo ona zapowiada się fantastycznie, więc zacznijmy od zadań. Pamiętajcie, żeby zrobić swoje codzienne logowanie. Macie czas do godziny dziewiętnastej. Jeżeli zrobiliście dwa poprzednie zadania, to dzisiaj dostaniecie paczkę dwa razy osiemdziesiąt trzy plus. Dodatkowo każdy z nas ma czas do dziewiętnastej, żeby zagrać trzy mecze, za które dostaniecie paczkę dwa razy osiemdziesiąt, dwa razy osiemdziesiąt jeden i dwa razy osiemdziesiąt jeden, za całość dwa razy osiemdziesiąt dwa. Ta grupa również odnawia się codziennie i jeżeli robicie to skrupulatnie, to za dzisiejsze granie dostaniecie pięć razy osiemdziesiąt plus. Jeżeli chodzi o karty w S B C, Amel Majri pięć sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi. A jeżeli chodzi o playstyle, to mamy podania z, na, na wyjście, tak, podania prostopadłe. Mamy też trickstera, mamy trivele, mamy fineskę, mamy wrzutki. Karta wygląda całkiem nieźle, ale co jeżeli chodzi o jej wycenę? Futbin nie ocenił jej zbyt przychylnie, bo ma siedemdziesiąt dziewięć łapek w górę w momencie, kiedy to nagrywam i trzysta dwadzieścia trzy w dół. Co nie zmienia faktu, że taka karta za czterdzieści pięć tysięcy, bo mamy dwa składy osiemdziesiąt cztery i jeden skład osiemdziesiąt trzy, na jakąś ławkę może być całkiem niezła. Znacznie lepiej ocenionym S B C jest Nuno Mendes cztery na cztery. Dodatkowo złota rakieta. Możecie przestawić go na S O, więc ewentualne formacje z trójką czy piątką obrońców wchodzą tutaj w grę. A także te mocne podania, wrzutki, do tego rapid, bateria, rakieta, a w obronie blok prezentują się całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o cenę tego Mendesa, no to mamy skład osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt cztery z informem, osiemdziesiąt trzy oraz osiemdziesiąt cztery. Jeżeli chodzi o wycenę, to jest to około osiemdziesiąt do osiemdziesięciu jeden tysięcy coinsów i jego oceny są znacznie lepsze, jeżeli chodzi o Futbin, bo tutaj mamy trzysta dwadzieścia łapek w górę do stu osiemdziesięciu jeden w dół. Ale to nie jest stanowczo najlepsza rzecz, która dzisiaj wyszła, bo najlepsza jest ewolucja. Lawina ataku jeden i tutaj krążą już plotki, że na dniach dostaniemy albo podobną ewolucję na napastników, albo na prawe skrzydło. Dlatego jeżeli chcecie sobie coś zainwestować, to myślę, że karty do oceny osiemdziesiąt pięć najlepiej pomyśleć o jakichś informach, nie wiem, może jakiś Diaby, a może na przykład Palmer, coś takiego, mogą naprawdę fajnie oddać. Jeżeli chodzi o tą ewolucję, dostajemy dwa złote playstyle. Jest to save i fineska. Jeżeli chodzi o wymagania osiemdziesiąt pięć i lewoskrzydłowy, co ciekawe, po zrobieniu takiej karty, wrzucimy sobie na przykład Diogo Jotę, dostajemy, dostajemy oczywiście to, co powiedziałem, złote fineski, złoty save, ale dodatkowo dostajemy pięć na pięć, czyli dostajemy gwiazdkę sztuczek i gwiazdkę słabszej nogi. Tutaj jest warto też powiedzieć o tym, że jeżeli dajecie zawodnika, który nie ma alternatywnej pozycji na N C, czyli na napastniku, to ten zawodnik również dostanie właśnie pozycjonowanie na N. Więc karty typu Diaz, czy Rafinha, czy Yamal dostają N-kę, przez co mogą być jeszcze bardziej użyteczne i możecie ich grać na przykład w formacjach, gdzie macie dwóch napastników. No tutaj boli jedynie koszt tej ewolucji, bo dwieście pięćdziesiąt tysięcy coinsów to jest naprawdę sporo, no ale E A oczywiście chce na tym wszystkim zarobić, więc możecie za jedynie tysiąc FIFA pointsów. I teraz, jeżeli byście kupowali paczkę w sklepie, to za tysiąc FIFA pointsów jesteście w stanie kupić paczkę za pięćdziesiąt tysięcy. A tutaj możemy odblokować ewolucję za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, też o wartości tysiąca F P. No, jest też minus kolejny tej ewolucji, że jeżeli by tak to podsumować, to musicie zagrać siedemnaście meczów. Jest to dosyć sporo, ale da się to robić w Rushu, da się to robić w Rivalsach, w Mistrzostwach, w Squad Battles. Także to jakkolwiek ratuje, no bo jeżeli chcecie grać sobie tą kartą, no to elegancko możecie sobie na przykład FUT Champions wpuszczać ją na ostatnią minutkę, no i praktycznie przez całe FUT Champions jesteście w stanie zrobić taką kartę. O czym warto pamiętać, że na niektórych stronach jesteście w stanie sprawdzić kombosy, jeżeli chodzi o te wszystkie ewolucje i możecie sobie sprawdzać karty, które najlepiej tutaj pasują. Weźmy przykład takiego Endrika. I zobaczcie, jesteście w stanie zrobić taką niesamowitą kartę, jeżeli wrzucicie go najpierw do dwóch słabszych ewolucji, a następnie dopiero wrzucicie go w do tej ewolucji atakujących, tak? I w taki sposób jesteście w stanie sprawdzić tak naprawdę wszystkich zawodników, którzy Was interesują. No Endrick to jest na pewno topka, jeżeli chodzi o tą ewolucję. Wiele osób oczywiście chce używać Yamala Informa, ale możecie wybić sobie to z głowy, że w ogóle dostaniecie go na rynku. No bo nie oszukujmy się, no ale ten Yamal wygląda znacznie lepiej niż ten, którego mogliśmy dostać na rynku za kilkaset tysięcy coinsów. Kolejna karta, która jest bardzo mocno polecana, to Nico Williams, dlatego że dostaje pięć na pięć, możecie go rzucić na lewo, na prawo, na napad, do tego on ma rapida, quick stepa, wtedy taka karta dostaje srebrne fineski, no i ta karta wygląda na kartę, która mogła być kosztować kilkaset tysięcy coinsów. No i to samo tyczy się Rafinhi, czyli karta, która wygląda znacznie lepiej niż wszystkie jego wcześniej dostępne karty, czy to w S B C, czy to w postaci Informa. Poza tym, no nie oszukujmy się, ale Fineska jest jednym z najlepszych playstyle, do tego pięć gwiazdek sztuczek, czyli coś, czego brakowało na tych dwóch wcześniejszych kartach. Jeżeli chodzi o karty, które niedługo mogą wylądować w ewolucji, no to jeżeli będzie to ewolucja podobna do tej, co była dziś, no to taki Zapata może zamknąć widły tak naprawdę. No bo cztery na cztery teoretycznie jego boost byłby do pięć na pięć. Miałby najprawdopodobniej, tam było do dziewięćdziesięciu tempa. Czyli miałby dziewięćdziesiąt tempa, powyżej dziewięćdziesięciu strzelania, zboostowaliby mu podania, dribbling, no prezentowałby się niesamowicie. Kolejną kartą, na którą na pewno nie chcielibyście trafić, to byłby Boniface. Power shoty totalnie O P. Do tego zboostowanie u niego tempa do dziewięćdziesięciu, te gwiazdki znacznie by się poprawiły. No i też na pewno by było większy dribbling i większe podania. A jeżeli wjechałaby jakaś karta na drugie skrzydło, no to myślę, że ten Mbeumo byłby całkiem fajny. pięć gwiazdek sztuczek wtedy by miał, miałby wtedy trzy gwiazdki słabszej nogi, o ile znowu by to było plus jeden, plus jeden. No i właśnie takimi kartami się interesujcie, czyli pomyślcie, jakie karty niedługo mogą wjechać do, e, ewolucji, bo na tym bardzo dobrze się zarabia. Także na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, a my słyszymy się jutro. Elo!